Ty, to jest E.T.! Jak nic od Spielberga! <laughs> Cześć, cześć, witam was wszystkich w kolejnym odcinku z Fallouta Trójki. I według doniesień Jarosława Kawuli celowanie lepsze jest, jak się kuca. Czyli wracamy do CS-a 1.6, gdzie kucanie podczas strzelania było jednym z kluczowych elementów. To jest mój wygnaniec. W co oni strzelają? Nieważne, zaznaczamy punkt, do którego chcemy iść. I przed tym, natomiast wiem, że jest, z tego co mnie poinstruowano, jest tam wiele przedmiotów do zebrania, więc trzeba też odwiedzić Tenpenny Tower i zostawić tam kilka przedmiotów. Tak, żeby móc stamtąd coś zebrać. Coś tu jakieś kolesie wyczaili. Jest. <laughs> I co padłeś, szmato? O, jeszcze jeden. I to jest dla porównania celowanie, zwróćcie uwagę. Mały obszar, wstaje, większy obszar. Czyli Rada Jarka jest jak najbardziej na plus. Dzięki wielkie. W międzyczasie pozbieramy to, co w ogóle z nich wypadło. Karabin mrówka, pocisk. I on był gdzieś na dole. Ja z nich coś zebrałem? Tak, zebrałem z nich. Ale gdzie się podział ten drugi? On musiał wyjść drugą stroną. Gdzie go zabiłem? Nieważne. Dobra, Tenpenny Tower. Mapa. Gdzie jest moje Tenpenny Tower? Przyzwoicie. O, czekaj, coś się skończyło, wygrzew i wódka. Wódkę trzeba wypić. Item. Chemia. Whisky jest tańsze? Dziwne.
Give me a second. Keep your panties.
Co, że niby zakładałeś spodnie i otwierałeś mi drzwi? Musiałeś być tak dosłowny, stary. Dobra, żeby nie było, że celuję was wszystkich.
Gdzie są moje apartamenty? Tutaj chyba jest sporo tych wszystkich pierdół. Albo nie. To się sprzeda. Z tego co pamiętam, to jest safe. Zajebisty safe. Tylko dziwną rzeczą jest to, że nie ma kurde na jakiś klucza, jakiś ten trzeba zablokować to wszystko. Co to w ogóle jest coś? Nie. Ten safe nie działa. Na Pentawer, dobra. Tak, po kolei. Tutaj nie mamy pocisków, zostawiamy. Maskujący na statków kosmitów by się nie przyda się. Działko obrotowe zostaje, granaty niby półwagi mają, ale zostają. Nasze kapsle też wyrzucę. Laserówkę, karabin laserowy. Gaussem czy laserówką ich kasować? No Gaussem będziemy brać. Także laserówkę bym zostawił. Karabin myśliwski tam się nie przyda na pewno. Szturmowe nie mamy w ogóle nic. Kartony cygarów. Miecz chińskiego oficera. Weźmiemy sobie energetyczny. Mina. Nie ma wagi dużej. Miotacz ognia zostawiamy. Naboje, nukę, nóż bojowy. Nie przyda nam się. Będziemy mieć nasz zajebisty mieczyk. Obrzęd też zostawimy. Jeszcze strzelbę zostawił tutaj. Paliwo, ogniwo, ogniwo, cygary. Nie, nie trzeba. Ten pistolet można zużyć, tego bym zostawił. Laserówkę. Mam mało uwagi, naprawimy sobie najwyżej. O, skafander, skórzany pas i tu gdzieś jeszcze była ta szczelba i wyrzutnia rakiet. Okej. Z takim... A, sterylizator chyba też tam nie działa. Ale to zostawię. Żarcie będzie przydatne. Dobra, ten Panic Tower. O, i tu możemy się teleportować bezpośrednio tam, gdzie chcemy. Jak to daleko, Boże. Dobrze, jest pole minowe po drodze.
Co tu nas spotka? Czy tu jest jakieś miny są? Bo z tego co pamiętam, to jeszcze by zostawił tak kilka. Ty, tutaj ten snajper jest! Kucać. O, wow! Aha, spoko. No, czyli kolejny S. Teraz trafię na pewno. Jest! Czyli żyje? Chyba żyje. Żyje. Gdzie on jest? Gość zszedł. Zaraz cię dorwiemy. Arkansasie. Jest! A co? Aha! <laughs> Gość, co nie What? Są miny jeszcze? O, tu są miny. Fuck! Nie ogarnij dupę, gdzie tu kurde są miny wszędzie. Ale on gdzieś tu schodził. Bomba wiśniowa. Nuke cola. Patrzcie, jakie ma tutaj zapasy miał. Sztejki. Aparat korekcyjny chyba daje nam na zdrowie, z tego co pamiętam. A on się położył gdzieś na tych schodach. <laughs> Jest, jest, jest i tyle. Dobra. Teraz bezpiecznie można uciec. To jest mina. Jest mina. Dobra, jest moja. Tylko nie mówcie, że po drodze jeszcze coś będzie. O, są miny jeszcze. Okej, i jeszcze jedna. 12, kurde, ekwa dostaję za to, że rozbroję bombę. Cudownie. Co to? Ty, z Radokoskorpio... To coś... <laughs> Piękne, czekaj. O, ale to są mocne. Gość, co to odbiło. Ale teraz skorpiony na dwa hity lecą, kurde, to mocne jest. O, jeszcze mnie sprowokowały do tego, żeby cofnąć się, kurde, na minę. Ale z tego co mi wiadomo, one będą większe jeszcze. I to mnie martwi.
Jakiegoś gościa zostawili. Dajcie mi ten gruczoł. Jego tylko na sprzedaż trzeba? Czy do czegoś mogę wykorzystać? Ten gruczoł. To mnie bardzo interesuje. Gdyby można było go wykorzystać przypomnę do broni, albo żeby po prostu jakby broń sobie ją namaścić, nią namaścić. To było ciekawą opcją, ale w przeciwnym kierunku mamy iść. Tam nie musimy poruszać się. Ej, nie mówcie, że tak spokojną będziemy mieć kura podróż do statku kosmitów. Tak jak sądziłem. Szmaciarz będzie atakował. Jeszcze. Tutaj jest. I powiedzcie, że w ogóle niedaleko jest w ogóle nasz ten. Nie, nie jest w ogóle po drodze. Przecież Robko jest całkowicie w innym kierunku. Ale to było złomowisko. Pewnie dlatego. Szukaję kurę części do naprawy siebie. Tam jeszcze jeden widzę. Mamy taki zasięg? Mamy taki zasięg! Chyba. Oj, to jest S. Tak jest! Zasięg jest kosmiczny. To mi się już podoba. 203 pociski do naszego działa Gaussa. Tylko teraz pytanie. Pociski Gaussa były tylko najwyżej dostępne w tamtym naszym schronie. Schronie w ogóle tych wygnańców. Skąd ja zgarnę w ogóle pociski do Gaussa na tym świecie? Tego się boję. Że jak stracę, to w ogóle stracę całą broń. Przynajmniej idę w dobrym kierunku. Co tu nas spotka? Daleko w ogóle jeszcze? Niby obieram dobry kierunek. Póki co nic nie słyszę. Co jest? O, do psów strzelają.
Czy ktoś tu jest? Póki co nasi. Bynajmniej nie agresywni. Łowcy. Można im wybaczyć. Ocalili mnie przed psem. Niby tu nie ma nic. Gdzie jestem? No a tutaj coś jest. Radioaktywność, kurde, na takim poziomie? To jest jakiś ufoludek. What the fuck? Anomalia jakaś? Ty! Chyba obcy mnie wciągają! What? Ale skafander fajnie wygląda, nie? <laughs> Ale to chyba obcy mnie wciągają na statek pewnie. Statek matka! Na pewno. Oj, sterylizator nie działa. Tak mówiliście. Hik, hak! Nie, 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 nie. <laughs> Czyli to są to ci obcy. Możecie po angielsku albo po polsku? Jak? Ty, to jest E.T.! Jak nic od Spielberga! <laughs> O nie. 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 OMG. Co oni mi robią? To jakieś zwidy, nie? To jest koszmar, nie?
Hey, you okay? You all right? About time you woke up. I was starting to think maybe they'd fried your brains or something. You got a headache, right? Don't worry, that'll get better. I don't know if it'll matter, but it'll get better. They must really like you. At least they let me keep my clothes. Looks like they stripped you of everything.
Huh. Bo ja miałem wszystko zajebiste. Ale... O, tak jak koszmar. <laughs> To jest możliwe, znaczy się obcy? To jest dobre.
Crazy, ain't it? I thought I'd seen some shit out there in the waste, but nothing like this. Not a whole lot of good news going around right now. If you're lucky, they'll leave you alone for a while. If not, well, then it's been nice chatting with you.
<laughs> Fajny ma humor. Czyli jak się stąd wystaniemy? Kim jesteś i co tutaj robisz? Czego oni ode mnie chcą? Dobra, ja chcę się wydostać.
I've been here for a little while, but haven't found a way to... Shit. You hear that? It's coming again. Get back against the wall now.
Że niby co? Z tej kapsuły mnie będą wciągać? To chyba jakaś kamera. Na pewno. <laughs> Co jest? Ty, tam coś się poruszyło.
Well, at least it wasn't coming for us.
Aha. <laughs> Jakiegoś kolesia się, tak? <laughs> Przezabawne. Co, muszę z tobą gadać?
I'm thinking maybe now you can understand it's a good idea to get the hell out of here.
No, w końcu gada do rzeczy. Ty.
What, you've never seen a giant metal claw scoop somebody up and carry 'em off to who knows where? I don't know where they're taking him, and I'm not interested in staying here long enough to find out.
<laughs>
We gotta get out of here, kid, now.
Dobra. Nie chcę wiedzieć, kim jesteś, tylko ja chcę się wydostać.
Now you're talking. I can tell you, there ain't an easy way out of here. I've looked around, I can't find any panels, wires, circuits, nothing. I'm thinking they did us a favor putting us together in here like this. And I say we use it to our advantage. And for the record, the name's Soma. Nice to meet you.
Widziałem na prawym rogu ekranu, jak się nazywasz. Słuchaj, nie szukam kumpla, po prostu chcę się stąd wynieść. Jakiego rodzaju przysługa? Dobre posunięcie.
Sidekick? Who the hell said anything about a sidekick? That's a shitty attitude, kid, because unless you're willing to work with me, you're going a whole lot of no place. It's gonna take both of us to get out of this place.
Strasznie masz głupie podejście. Nie wyszłaś w ogóle z tego główienka tutaj dookoła, a niby masz większe pojęcie na temat tego statku niż ja, tak?
Inteligencja twoja w ogóle przerasta albo grasz na zwłokę. Dobra, w porządku, jaki masz plan? Czy muszę to przemyśleć? Nie. Dobra, dawaj.
They want us alive for something. Who knows what? Point is, if it looks like one of us is gonna kill the other, they'll step in to stop it. So that's what we do. We throw a few punches, make it look real, and then jump them when they come in to break it up.
No chyba tak, bo królików doświadczalnych stracą, więc będą pilnować. Dobra.
Hell if I know, but at least it's a start. It's better than sitting here waiting for them to experiment on us even more.
Dobre podejście. Skąd będzie można ci ufać? Jak spróbujesz mnie zabić? O!
Hey, whoa now. Let's not go down that road, sweetie. Take a second and think before you start saying stuff that'll get you killed. I'm telling you, we're gonna have to work together. You keep talking like this, and I'm gonna have to get out of here on my own after I put you down.
Tak, jasne.
So are you in or what?
Wchodzę.
All right, I'll hold back on you. Make sure you don't get too roughed up, okay?
Tak, jasne.
And you be ready.
Zaraz pierdol dostaniesz i będzie się skończy.
Soon as they come in to get us, you take them down.
Dzień dziecka.
Yeah, we're really fighting now, aren't we?
O, przyblokowała.
Come on, make it look good.
Czemu takie spowolnienie, cholera? O, jest! A? A chuj, będę stał w miejscu.
Hit me. Come on, hit me.
No, to jest kurde w ogóle strasznie. O, idą, idą sukiensyny! Stój, stój, gdzie? Cofaj się! Kurde, nie atakuj mnie! Boże, jeszcze!
Now's our...
O, jest!
Get 'em! Oh! I got something special for you.
Ładuj, sukinsyna, ładuj! Ładuj gościa!
Oh, my arm!
Ładuj, chuja, ładuj!
Oh, damn it. Oh!
Jest, jest! Obcy. Pałeczka elektryczna!
Oh, damn it.
Dawaj pałeczkę, dawaj pałeczkę. I te uzbrojenia. A ci przyjebie, to się skończy.
Oh! Oh, damn it. Oh!
Aha, w trakcie walki mi jebnęli poziom. Cudownie. 22. Walka wręcz. Lekka biała broń mi się przyda. Na pewno. 25. Co ja chciałem w ogóle zrobić ostatnio?
Skradanie się. Czy retoryka? Medycyna się przyda. 5 punktów. Dla Gryffindoru. <laughs> Otwieranie zamków. To może być opcją, bo niekiedy miałem takie w ogóle te zamki, które nie można było otwierać, bo był jakiś tam poziom konkretny. Tutaj amunicja. Rozmiar się liczy. Ciężka broń. Nie. Komandos. O. Czyli to częściej wykorzystywać. Aha, no to już po tym bezstronnych mediacjach, <laughs> bo moja karma spadła poniżej minimum. Twardziel. Aha. Na wszystkie obrażenia, poszukiwać skarbów. No, więcej Nuka-Coli. Krwawa jadka. Co? Raczej chcę zostawić, żeby w ogóle wszystkie postacie zostawały tak jak były. Brzuch z ołowiu. Nie. Najlepszą opcją byłoby ten komandos. I tak to zostawię.
Grab anything useful and let's go. Who knows how long it'll be before they send
A, ty też masz pałkę.
more after us.
Ty może naprawię. O! Dawaj, naprawię tę pałkę. Mam cię. Ale czemu mnie wyrzucili? No. Ty, idą, idą. O ci przyjebie, chodź.
I'm gonna mess you up.
Ty! Czemu tak... Skąd zebrała tyle siły? Gdzieś to się drzesz? Dawaj uzbrojenie. Napraw. A, już więcej nie będzie. Dobra. Tam są jacyś kolesie. Co to jest? <gasps> Kolejny punkt do przywracania zdrowia. Cudownie. Coś tu w ogóle ciekawego jest? Krzesło. Usiądź. Ambitnie. Co to jest? Zamknięte. Co to jest? To jest jakieś aktywacje? Ty, tutaj jeszcze jest. Więcej gdzieś jeszcze? No niby tyle. Aha, ja to wyłączyłem. Nie wiem, czy miałoby to jakiś cel, ale... Okej.
Hello? Hi! Hi there!
Listen, can you let me out of here?
What the hell is this thing? What are we supposed to do with it?
You have to shut that off to open the door here. Well, not really shut it off. More like blow it up. If you turn off the coolant, it'll get really hot and then explode. So be careful, okay?
Ale skąd dziecko wie, co ma się zrobić? O kurde, co ta statku obcych. Sądzę, że to coś z tych rzeczy, tak? Aktywację. Coś się stanie? Dym zanika. Coś się dzieje? Jest. Ha! Gdzie jest Sally? Cześć, dziewczynko.
Thanks. Are you escaping? Do you want to see the rest of this place? I've seen a bunch. I can show you if you want.
Że jak? Raczej ja bym sugerował, polecał się na tobie.
Great!
Dobrze. Ty już mi nie jesteś potrzebna. Tu mamy dziewczynę. Wow! Tato wie, gdzie tu chodzić. Ja mam pałkę policyjną, cudowną. Coś się będzie...
Oh, great. Well, so much for that idea. She suckered you good, huh?
Szybciej to ty byś mi zrobiła w konia niż ona. Mi się wydaje, że ona jest z drugiej strony. Ha! Wierzyłem w ciebie.
See? I told you I could help.
Chcesz iść z nami?
Sure. I love exploring, and it's been a while since I've been out and about. We'll have to be careful, because they'll be mad that we're out. But it's okay. I know how to get through the steamworks. We need to get to the big engine room, so I can show you the rest of the ship. Let's go.
Skąd tyle wiesz?
Oh, I've been here a while. A long while.
Ha!
Sometimes I can sneak out of my cell and go explore. I've seen a bunch of the ship. It's pretty neat. But they always catch me and put me back here.
Strasznie przypomina mi mnie, jak ja byłem młodszy. Wszystko, wszędzie, byłem normalnie wszędzie, wszystkiego się chciałem dowiedzieć. Dobra, wiesz może dokąd idziemy? Idźmy dalej.
I'll stay right with you.
Ale rusz się, kurwa, chyba ty prowadzisz, nie? Ale okej, dobra. Przydałby się, kurde, zyskać moje...
Oh,
Jeszcze ktoś? Epoksyd obcych. Co to kurde jest? Nie wiem, po co mi jest potrzebna kolejna pałka, ale może uda się coś naprawić. He? Można! A to drugi bym wyrzucił. No. No, to jak chcesz, to sobie tamto niech weźmie. Co ja zrobiłem, nie mam pojęcia. <gasps> Są moje rzeczy! Wszystko, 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 wszystko. Co to było, kapsle? Aha, bo ja po drodze kura brałem jakieś. Dobra, dawaj. Wszystko. Kurde, wcisnąć. Mogłem wcześniej wcisnąć, a i miał wszystko. Tutaj coś jest? Ty, to jest jakiś młot. Jestem ciekaw, jak to działa. Młotek, młot, młot, młot. <laughs> To może być ciekawe. <laughs> Ty, ten murzyn w ogóle tak samo tak w ogóle. <laughs> Pierdolę. Tak jest. <laughs>